Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Wczorajszy wieczór spędziłem na odrabianiu strat. Tak, w końcu miałem pierwszą niezyskowną transakcję. Dodatkowo przez pomyłkę z ustawieniem stop lossa straciłem jeszcze więcej niż mógłbym stracić, gdyby ten stop loss zamknął się po tej cenie, którą pierwotnie chciałem ustawić. No niestety zawaliłem, machnąłem się z jedną cyferką i straciłem dość dużo, bo chyba zero przecinek zero dwa bitcoina niecałe, więc to było praktycznie siedemdziesiąt procent tego, co wypracowałem przez te kilka ostatnich dni. Natomiast posiedziałem trochę więcej, bo duży ruch był na bitcoinie, duża zmienność i odrobiłem to wszystko jeszcze z nawiązką. Dzisiaj miałem jeszcze dwie albo trzy takie mniejsze zyskowne transakcje i ogólnie jestem kolejne kilkanaście dolarów, czy tam kilkadziesiąt dolarów do przodu. Jak to wszystko przebiegało, gdzie był błąd, co zrobiłem i jak to wszystko odrobiłem, już Wam pokazuję na ekranie.
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Jesteśmy już na BitMexie. No jak widać, dzisiaj przez praktycznie połowę dnia nic kompletnie się nie dzieje. Niezbyt wielkie wahania ceny, od sześciu tysięcy stu dolarów do sześciu tysięcy tutaj trzystu, niecałych, jeden taki wyskok był. No idealny dzień na scalping, tak? Czyli zawieranie małych transakcji po kilka, kilkanaście dolarów, kilkadziesiąt dolarów, zamykanie, otwieranie, zamykanie, otwieranie, zamykanie. Jakby mieć dzisiaj taki, e, cały, cały ten czas poświęcony na to, to na pewno by się dało z tego fajnie wykręcić e, zyskowne transakcje. Natomiast ja dzisiaj nie polegałem na tych skalpach, e, czekałem na jakiś większy ruch. Był jeden, którego akurat ja nie złapałem tutaj. E, próbowałem go tutaj shorcić delikatnie z tego, co chyba zobaczymy w order history, ale, ale jakby się nie udało i tak wyszedłem oczywiście na jakiś tam delikatny plus, ale to tam groszowe sprawy. Natomiast myślałem, że będzie tu jakaś od tej kwoty sześć tysięcy dwieście, e, cofka, że ten, ten opór tutaj jednak nie zostanie przebity. Natomiast tutaj jesteśmy w trendzie bocznym takim na tym poziomie. No i czekamy na jakieś większe ruchy. E, więc jak widzicie, tutaj nic się dzisiaj nie działo. Wczoraj, o, to jest ten piękny zjazd, który ja tutaj złapałem. Wczoraj wchodziłem przy kwocie sześć tysięcy czterysta, bo myślałem, że będziemy mieli, e, tutaj sześć tysięcy dziewięćset do sześć tysięcy czterysta taką cofkę. No i z powrotem odbijemy się do góry i polecimy na siedem tysięcy dwieście. Taki miałem mój plan, dlatego ja również tutaj założyłem pozycję na wzrosty. Tutaj nawet te wzrosty się zaczęły robić. Mówię, fajnie, idzie po mojej myśli. I chciałem założyć sobie stop loss dwieście chyba dolarów niżej, na sześć tysięcy dwieście, coś takiego.
czyli na tym jednym oporze niżej, gdyby jakimś cudem tam ten rynek się zawinął. Yy, mój problem polega na tym, że zamiast na sześć tysięcy dwieście założyłem na sześć tysięcy sto. Jak widać, spadliśmy do pięć tysięcy sześćset, no i my tego stop lossa oczywiście cykło. Całe szczęście, że miałem tego stop lossa i straciłem tam tylko, tak jak mówiłem na wstępie, zero przecinek zero zero dwa chyba bitcoina, czyli tak naprawdę siedemdziesiąt procent tego, co wypracowałem do tej pory przez te cztery dni. No okej, no zdarzyć się musiało kiedyś, ten, te pierwsze potknięcie musiało się zdarzyć. Natomiast chcę Wam pokazać już w order history, jak odrobiłem tą kwotę, bo jak widzicie, wczoraj na filmie miałem zero przecinek jeden dwa coś tam, a dzisiaj już mamy zero przecinek jeden trzy czterdzieści jeden, także jesteśmy cały czas na plusie. No i okej, jesteśmy w tym momencie na order history mojego profilu Dupa Jasia. <laughs> Kiedyś go tak nazwałem, nie pytajcie dlaczego. Yy, nieważne. No i tutaj jest ta transakcja long, którą sobie założyłem na wzrosty, po tym, gdy myślałem, że po tej korekcie z powrotem pójdziemy trochę do góry. No i stop loss ustawiłem na kwotę sześć tysięcy sto trzydzieści jeden, a miała być to kwota sześć tysięcy dwieście trzydzieści jeden. Niestety moje machnięcie zwykłe na klawiaturze, nie sprawdziłem później tego i zostało tak jak zostało. No i ta kwota mi się i ta transakcja mi się zrealizowała niestety i poszedłem, e, mocno na stracie tutaj. <clears throat> No i zostałem tutaj mocno na stracie. Życie. Dalej koniec końców byłem powyżej tej jednej dziesiątej, natomiast niestety, ale większość zysków została tutaj zniwelowana. I co ja później zrobiłem? Poczekałem, <clears throat> poczekałem aż ten ruch się skończy. O, cofnijmy. Tutaj. Eee, poczekałem, aż ten ruch się cofnie, znaczy skończy. Doszliśmy do tej kwoty, nie łapałem tego tutaj, bo nie wiedziałem, co się tak naprawdę stanie. Poczekałem na powrót. W tym momencie, jak się trochę uspokoiliśmy, stwierdziłem, ok, wchodzę. No i wszedłem tutaj po kwocie pięć tysięcy dziewięćset trzydzieści dolarów, za taką samą kwotę, jaką wcześniej grałem na, na te wzrosty. Tutaj też zagrałem na wzrosty. No i widzicie, że zaksięgowałem później przy kwocie sześć tysięcy dwieście sześćdziesiąt dolarów, czyli tak naprawdę ruch dwustutrzydziestodolarowy bitcoina w górę, co pokryło mi te wszystkie wcześniejsze straty i dało jeszcze dodatkowo zarobić. Także mega się cieszę z tego, że to się udało szybko odrobić, że nie musiałem znowu tak ciułać, ciułać, ciułać i cały dzień dzisiaj siedzieć i, i, i skalpować, tylko naprawdę w jednym ruchu udało się to, e, załatwić. Czekam jeszcze oczywiście na kilka takich zyskownych transakcji, no bo, bo to nas na pewno przybliży, mnie przybliży do jakichś większych tutaj kwot, ale na razie nie ma co narzekać. E, co się później tutaj działo? Później delikatny short, widzicie tutaj trzydziestodolarowy ruch, e, tutaj kolejny shorcik, e, ten akurat tutaj już większy trochę wszedł, bo widzicie z ceny sześć tysięcy dwieście trzydzieści siedem na sześćset czterdzieści pięć, spoko. Kolejny, kolejny tutaj short, Tutaj co ja robiłem? Shortowałem, ale to chyba była błędna transakcja. Tak, ja to z przypadku otworzyłem i od razu zamknąłem jakoś tak. No i później zagrałem krótkiego longa, znowu takie dwadzieścia dolarów i tutaj znowu long. Natomiast te dwie ostatnie transakcje widzicie, że zmniejszyłem już swoją pozycję do tysiąca pięciuset dolarów kontraktów tak naprawdę z czterech tysięcy, a to dlatego, że zauważyłem, tak jak Wam pokazałem tutaj na wykresie, cofnijmy się do, <clears throat> do, do, do większej skali, że ten dzień to był taki dzień do skalpowania i zwiększyłem dźwignię, jak tu nawet widzicie, jeszcze do dwudziestu pięciu i po prostu wyszukiwałem te mniejsze ruchy, mniejszą wartością, gdyby cokolwiek się miało stać. Natomiast największej dźwigni, które po prostu przy mniejszych ruchach dawała zarobić tyle samo, co tą kwotą bym zagrał na przykład przy, przy dźwigni razy dziesięć. Taką taktykę dzisiaj przyjąłem. E, Widzicie, jest dość późno, jak to nagrywam, bo już w pół do siódmej, wczoraj te filmy to już dawno na kanale były i przedwczoraj, natomiast dzisiaj nie miałem jak tego wcześniej nagrać. No i widzimy, że jesteśmy tutaj. Przeliczmy sobie ponownie na CoinGecko, ile to w tym momencie wynosi. zero, cztery, trzy, cztery, tak, coś takiego. trzysta czterdzieści jeden. trzy, cztery, jeden. No dwieście dziesięć dolarów. Na filmie pokazywałem ostatnio, że było sto osiemdziesiąt pięć dolarów, także trzydzieści dolarów do przodu przy, tak jak pokazywałem Wam, przy jednej transakcji takiej, która naprawdę pociągła mnie mocno w dół. Ale udało się z tego wybronić i udało się cofnąć. <clears throat> Ogólnie jeszcze chcę powiedzieć, że zrobiłem taką listę na kanale, taką playlistę na kanale, nie wiem, gdzieś tam ją zobaczycie, może tam w tym i takim, co u góry się Wam pojawia. Jest to playlista z wszystkimi filmami, które będą dotyczyły BitMEXu. Jest tam jeden film jeszcze z dwa tysiące osiemnastego roku, gdzie ogólnie omawiałem tą platformę, co znaczą poszczególne okienka, jak tu zlecać zlecenia po prostu tutaj po lewej stronie, jak dźwignię wybierać, że macie nie tylko Bitcoina, ale Cardano, Bitcoin Cash, E O S a i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze zrobię takich parę filmów bardziej zaawansowanych, na przykład czym jest funding i jak z niego korzystać, jak grać może pod funding, bo to jest też jedna z ciekawych taktyk, która daje często bardzo fajnie zarobić. Natomiast akurat trzeba być w odpowiednich godzinach przy komputerze, więc to Wam może omówię kiedyś jeszcze. <clears throat> Dzisiaj nie wiem, czy jeszcze coś będę pykał, no bo widzicie, ten rynek to tak się waha, waha, a przy scalpingu to trzeba mieć oczy wlepione w, w monitor tak naprawdę, kupować, sprzedawać, kupować, sprzedawać i tak cały czas przy tym siedzieć i faktycznie obserwować ten rynek i być cały czas czujnym, czy czasem ta pozycja jednak nie zaczyna nam odjeżdżać zbytnio w drugą stronę, tak jak na przykład tutaj, tak? Skalpowałbym, skalpował, a nagle tutaj jakieś potężne wybicia, ja tutaj shortowałem. No i bym był mocno w plecy, także przy takim rynku scalping ok, jak ktoś jeszcze dzisiaj ma ochotę i ten rynek się nagle nie zmieni, Skalpujcie sobie dzisiaj, bawcie się tylko z głową, bo oczywiście dźwignia jest niebezpieczna. Widziałem w komentarzach, że już część z Was <laughs> właśnie też zaczęła ten trading na, na BitMexie, także cieszę się. Mój link, z którego możecie się zarejestrować, macie cały czas zawsze pod filmem, e, i możecie się z niego zarejestrować, jeżeli jeszcze tutaj nie macie konta. konta. Jeszcze na tym filmie pierwszym na tej playliście, którego, e, znajdziecie, tam chyba mówiłem, jak tu się wpłaca hajs i tak dalej. E, BitMEX akurat przyjmuje tylko bitcoina, więc jeżeli nie macie bitcoina, macie jakieś altcoiny, no to musicie zamienić altcoina na bitcoina, żeby wpłacić tutaj swoje pieniądze. Nie przyjmują żadnych tetherów, dolarów i tak dalej. E, no może to być dla niektórych problem, no ale no cóż, taką mają politykę, więc trzeba to uszanować. Dobra, w tym filmie to już chyba będzie na tyle. E, gorące, gorące ostatnie dwadzieścia cztery godziny udało się wyjść obronną ręką z tego wszystkiego, ale to pokazuje, że nawet starając się zachowywać chłodną głowę i no wiecie, przewidywać jakoś tą przyszłość i zabezpieczać się, i tak możemy dostać na dźwigni ładny <clears throat> po dupie możemy dostać, o tak kulturalnie, żeby zakończyć ten film. Także zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnym materiale na kanale. Cześć!